Witamy serdecznie. Imponujące rozmowy, ciąg dalszy, bo Mirka Kujawę, którego zaraz Wam przedstawię, poznaliście już podczas naszego podcastu. Dzisiaj macie możliwość jego zobaczyć i usłyszeć, co ma Wam do powiedzenia, albo jakie pytania ja mu zadam, chcąc uzyskać na nie odpowiedzi. Mirku, witam Cię bardzo serdecznie.
Witamy również.
Cieszę się, że dzisiaj w inspirujących rozmowach możemy porozmawiać, ponieważ to, o czym rozmawiamy, jest bardzo ważnym tematem i szczerze mówiąc, dużo ludzi gubi się w swojej wierze czy w swoich oczekiwaniach. Jak ty się na to spoglądasz, bo jak wiem, jesteś pastorem w Turku i często poruszacie takie właśnie tematy związane z wiarą, z zdrowiem, z uzdrowieniem, z cudem, ale także ten temat poruszamy z wypędzaniem, jeżeli to dobrze mówię, złych duchów.
Dobrze mówisz, bardzo dobrze mówisz.
Dziękuję, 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 ale do pierwszego pytania. Jak wygląda to, co czynisz w świecie codzienności?
No cóż, kiedyś moje życie wyglądało zupełnie inaczej i jakby to, o czym teraz będziemy mówić, było dla mnie po pierwsze nieznane, po drugie nawet wydawałoby mi się dziwne, że w ogóle coś takiego istnieje, jak ten świat duchowy. Nie miałem pojęcia w ogóle, że ten świat duchowy jest, nie tylko, że on istnieje, ale że jest tak realny, tak? Natomiast kiedy zacząłem czytać Biblię, to zrozumiałem, że ten świat duchowy oczywiście istnieje, Bóg jest duchem, tak? Więc ten świat duchowy istnieje, istnieje dobro i zło i wiemy, że są jakby dwie strony. Oczywiście jest Bóg, który jest dobry, bo Biblia mówi, że Bóg jest dobry. I mamy wroga, <clears throat> którym jest diabeł i jego demony, które po prostu mają jeden cel, aby nas zniszczyć, tak? Aby nas jako ludzi, tak? Ponieważ jesteśmy stworzeniami Bożymi, a diabeł nienawidzi Bożego stworzenia, tak? Więc diabeł próbuje zrobić wszystko, aby życie człowieka było maksymalnie albo zniszczone całkowicie poprzez śmierć, choroby, samobójstwa, czy jakieś inne tam alkohol, tak? Czy inne jakieś uzależnienia, narkotyki.
Mhm.
To jest robota diabła. I Bóg, kiedy poznaje Boże Słowo, to Bóg nam, ludziom wierzącym w Boże obietnice, wierzącym w Boga, to co wykonał już na krzyżu, dał nam władzę, aby temu światu diabelskiemu przeciwstawić się, tak?
Przy okazji wiara w Boga umożliwia nam korzystanie z tego wszystkiego, co wykonało się na krzyżu. Tak? Czyli chociażby uzdrowienie czy przebaczenie grzechów, bo przecież Jezus umarł za nasze grzechy, umarł za nasze choroby. Więc jeżeli w to wierzymy, o czym mówi Biblia, jeżeli wierzymy w to, co wykonało się na krzyżu, to my dzisiaj, tu i teraz możemy już mówić o tym, że możemy się przeciwstawić wszelkim chorobom czy duchom diabelskim, które nas atakują, bo bardzo dużo ludzi żyje w depresji, w schizofrenii, mają choroby dwubiegunowe, a wiadomo, że mamy doświadczenie takie, że modląc się o te osoby, one zostały uwolnione całkowicie, tak? Bez leków, bez niczego funkcjonują. Więc dzięki Bogu my możemy pokonać wszelkie przeszkody, które na tej ziemi nas atakują. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o której Marku wspomniałeś, jest taka, że no nasze życie to nie tylko tutaj te 80, 90 czy 100 lat.
To doczesne życie.
Tak. To jest tylko wstęp do wieczności, ponieważ dusza człowieka żyje, dusza, czyli umysł, wola, emocje, to kim naprawdę jesteś, tak? To żyje wiecznie. I teraz jest, dopóki żyjemy na tej ziemi, mamy możliwość wyboru, czy będziemy żyć, czy nasza dusza będzie żyła z Bogiem, czy nasza dusza będzie żyła w piekle i będzie cierpiała męki. Żaden człowiek nie musi trafić do piekła, dlatego że ktoś tak nas kocha, że zapłacił cenę za nasze życie. I tą osobą oczywiście jest Jezus. On umarł za wszystkie twoje choroby, wszystkie twoje niemoce. Jeżeli w to wierzysz, to doświadczasz tego, o czym mówi Biblia. To się wydaje bardzo proste, tak?
Tak, ale nie jest takie proste, szczerze mówiąc.
Ale wiesz, to się wydaje, jak o tym teraz mówię, ja mówię to z perspektywy doświadczenia, to to jest dla mnie tak oczywiste i proste. Ale w przeszłości na to patrzyłem bardzo sceptycznie, no bo wygląda trochę jak bajka, tak? Ja mówię z mojego doświadczenia, z perspektywy, że kiedy ja wcześniej w Boga nie wierzyłem, nie czytałem Biblii, to dla mnie wyglądało to jak bajka, jak science fiction. Natomiast kiedy ja poznałem Biblię i zacząłem wierzyć w to, o czym Biblia mówi, to naprawdę to, o czym Biblia mówi, absolutnie w 100% jest prawdziwe. I my robimy, można powiedzieć, że teraz robimy to, co robił Jezus, dlatego że Bóg dał władzę ludziom wierzącym, dał władzę Kościołowi, aby ludzie wierzący niszczyli dzieła diabła. A na przykład choroby, czy to psychiczne, czy to choroby fizyczne, czy inne zniewolenia typu narkotyki i tak dalej, my możemy temu się przeciwstawić, ponieważ za tym stoją duchy na przykład uzależnień i wiesz, mamy doświadczenia, że setki ludzi po prostu są uwolnione od picia alkoholu z dnia na dzień, dosłownie. Choroby psychiczne odchodzą z dnia na dzień i ci ludzie już nie biorą leków.
I to właśnie jest takie trochę wszystko niewiarygodne, bo ja, normalny człowiek, który sobie biega do pracy, z powrotem do domu, ma jakieś tam życie rodzinne i tak dalej, i tak dalej. I naraz ty mówisz, dobrze, takie cuda, takie sytuacje, ja nazwę to jeszcze roboczo sytuacje, następują z jednej chwili na drugą.
Tak.
No ja rozumiem, tutaj napisałem wiara, nadzieja, że ta wiara może człowieka uzdrowić, zresztą jest to powiedzenie,
Wiara czyni cuda.
tak, wiara czyni cuda, ale to wszystko jest dla takiego chyba przeciętnego człowieka troszkę niewiarygodne, a przecież wiem, że ty też miałeś zdrowotne problemy, tu się przyznamy, czy ja się przyznam, że usłyszałem od Mirka, że miał problemy, drodzy widzowie, z kręgosłupem i właściwie powinien być określany jako kaleka, a jednak to, co już powiedział, pomimo, że ten stan jest jaki jest, ale poruszasz się, wróciliście właśnie z wypoczynku 20 kilometrów, dokładnie o to chodzi.
Tak. Przepraszam. Oczywiście. No, nie mam żadnych problemów zdrowotnych. Oczywiście było tak, że do czasu, kiedy ja poznałem Boga, poznałem Biblię, chorowałem 26 lat i to było tak, że ja nie znałem życia bez bólu. Ból był czymś, co towarzyszył mi całe życie, ponieważ medycznie jestem brakiem człowieka. Nie mam przestrzeni międzykręgowych, mam ubytki w kręgach na piśmie stwierdzone, mam przepukliny, wypukliny, lordozy i skoliozy, czyli wszystko, czego człowiek mieć nie powinien. I ja bywało tak, że wstawałem z łóżka pół godziny, bo nie mogłem się z bólu ruszyć. Ale kiedy wyczytałem w tej Biblii, tak, w tej naszej, którą wszyscy możemy w Polsce nabyć tą Biblię, czyli nawet mieć za darmo, wyczytałem w niej, że Jezus umarł za wszelkie nasze niemoce i choroby i zacząłem modlić się o to, aby to się stało w moim życiu, to w mojej sytuacji po 10 miesiącach, oczywiście modlili też się o mnie inni ludzie, w mojej sytuacji po 10 miesiącach ja zauważyłem, że ten ból całkowicie mi odszedł. Było to 17-16 lat temu i od tego czasu ja nie biorę żadnych leków. Ja nie mam żadnego bólu, pomimo tego, że mam 60 lat. Ja nie choruję, bo jeżeli coś się z nami dzieje, po prostu modlimy się. Tak? I bóle odchodzą. No, tak to funkcjonuje. Więc to, co nasze życie może odmienić, na pewno odmienić, to wiara w to, czego dokonał już Jezus.
Mirku, wiem, że przyjechałeś tutaj na zaproszenie Grzegorza Sojki i jednym z celów była wspólna modlitwa w trzeciej dzielnicy, o tym jeszcze naszym widzom powiemy, ale też ja nie chcę powiedzieć, że ty czynisz cuda, bo wiem, że tak, dokładnie, ale czy mógłbyś o tym troszkę więcej opowiedzieć?
Nie, to Bóg czyni oczywiście, nie?
No bo wiem, moi przyjaciele, zresztą wkraczamy wszyscy już w taki wiek 50+, pojawiają się różnego rodzaju atrakcje, nie zawsze te atrakcje, które nas cieszą i zaczynają się w cudzysłowie, nazwijmy to problemy. Tak jak żeś ty się teraz tutaj przyznał, czy powiedziałeś naszym widzom, że masz problemy, czy miałeś problemy z kręgosłupem, no bo nie masz tych bóli, one przeszły dzięki twojej wierze, dzięki, nazwijmy to no, cudowi, dzięki modlitwie, dzięki wierze, ale czy mógłbyś troszkę więcej o tych przypadkach opowiedzieć?
Tak, oczywiście.
Można powiedzieć, że praktycznie od czasu, kiedy w moim sercu gdzieś pojawiło się pragnienie, aby to, o czym mówi Biblia, było realne w naszym życiu, bo wiesz, co innego, kiedy czytasz o czymś, tak? I fajnie to wygląda, ale zastanawiasz się, czy jest dla ciebie, normalnego człowieka z ulicy, jak to się mówi, tak? Czy dla ciebie jest to realne, dostępne. Więc kiedy ja zacząłem to czytać i zrozumiałem, że to jest dla każdego dostępne, kto uwierzy w to, kiedy ja zacząłem to rozumieć w taki prosty sposób, jak Biblia mówi, tak? Jeżeli jest napisane, że Jego ranami i sińcami jesteśmy uleczeni, to znaczy, i Jezus mówi, że to się wykonało na krzyżu, to znaczy, że jest to możliwe dla mnie, tak? Jeżeli patrzymy na życie Jezusa, to On głównie właśnie modlił się o ludzi, ich uzdrawiał, demony wyrzucał i też oczywiście głosił Ewangelię. I teraz zobacz, Biblia mówi, że sam Jezus to mówi w Słowie Bożym, że to, co On robił, my możemy robić. Tak? To nie jest coś, co wiesz, jakby jest z nas, bo to nic nie jest z nas. My to robimy, możemy robić tylko dzięki temu, że On już to na krzyżu pokonał wszelką niemoc i chorobę. I wierząc w to, czego On dokonał, że On pokonał te wszystkie choroby, pokonał śmierć i tak dalej, to my po pierwsze możemy przejść, jak już o tym tu wcześniej mówiliśmy, nasza dusza może mieć pewność życia wiecznego. Bo to jest niesamowite, bo wiesz, ludzie bardzo często boją się śmierci, mają lęk przed śmiercią, przed chorobą, przed czymś, tak? Tak prawdę mówiąc, to nie chodzi, że mam teraz 60 lat, ale jako wierzący ludzie nie boimy się śmierci, ponieważ wiemy, gdzie idziemy. Mamy Ojca w niebie, który ja wiem, że kiedy ja odejdę stąd, to pójdę tam i tam nie będzie łez, nie będzie cierpienia, nie będzie tego wszystkiego, z czym tu się borykamy na tej ziemi, tak? Są różne problemy, różne przeszkody, musimy je rozwiązywać, pokonywać. Więc wiesz, dla nas, to jak Paweł pisał, apostoł Paweł pisał, że on nie wie, co jest lepsze, czy żyć tutaj, czy umrzeć, ponieważ śmierć, sam powiedział apostoł Paweł, że śmierć jest dla niego zyskiem. Dlatego, że ten cały bagaż problemów, trosk, które tu są na ziemi, tak, jakby z ciebie spada, zrzucasz to, bo tam tego nie ma. Więc my jako wierzący ludzie nie boimy się śmierci, bo <laughs> nawet gdybyśmy zginęli dzisiaj, wiemy, gdzie idziemy, tak? Chodzi o naszą duszę, a nasza dusza, dusza człowieka żyje wiecznie. I to ma znaczenie, gdzie ty spędzisz wieczność, czy będziesz spędzał wieczność w potępieniu i w cierpieniu w piekle, czy spędzisz ją w niebie. No smutna wiadomość jest taka, o której mówi Biblia i sam Jezus mówił, że nie ma czyśćca. Tak? Jeżeli Jezus mówi, że są tylko dwie drogi, jest wąska droga, którą pozna niewielu i ona prowadzi do życia wiecznego, jest droga szeroka, która wiedzie na zatracenie. I więc On mówił wyłącznie o dwóch drogach. Wiemy, że nigdy nie skłamał Jezus. Tak? I teraz zobacz, dopóki tutaj jesteś, decydujesz, jaką drogą pójdziesz. Czy pójdziesz drogą potępienia, bo Bóg dał nam wolną wolę.
Czyli na ziemi, inaczej mówiąc, mam swobodę jeszcze decyzyjności.
Tak, dopóki żyjesz, tak, masz możliwość wyboru, czy pójdziesz za Jezusem, który jest drogą do nieba. Nie ma innej drogi poza Jezusem. Tak? On jest drogą, patrz, On jest drogą, prawdą i życiem. Bez Jezusa nie będziesz nigdy w niebie, bez Jezusa nigdy nie poznasz tej prawdy i nigdy nie będziesz w życiu, ponieważ On jest życiem, tak? On jest dawcą życia. I dopiero kiedy jesteś z Nim pojednany poprzez uwierzenie w to, czego On dokonał na krzyżu, dopiero w tym momencie człowiek wchodzi w to Boże życie, tak? I masz obietnicę na piśmie masz obietnicę, masz gwarancję życia wiecznego. I kiedy masz gwarancję życia wiecznego i Duch Boży mieszka w tobie, to jedną z rzeczy, której ja doświadczyłem od momentu, kiedy się z Bogiem pojednałem, to było to, że do mego serca wszedł Boży pokój. Ja nigdy nie żyłem w Bożym pokoju, zawsze w moim życiu był lęk, niepewność, czy inne jakieś negatywne emocje. Kiedy pojednałem się z Bogiem, to wszystko, wiesz, odeszło, po prostu moje życie stało się, można powiedzieć, łatwe, lekkie. Nie dlatego, że ja się zmieniłem, bo wiesz, człowiek, który ma 40 kilka lat, się nie zmienia, tak sam siebie, czy tam mają 60, tym bardziej. Natomiast Bóg mnie zmienił, ponieważ Duch Święty zamieszkał we mnie. I Duch Święty, który jest w nas, On nas zmienia. I to jest niesamowite, że wiesz, kiedy my podejmujemy decyzję, żeby iść za Jezusem, iść za Bogiem i wierzymy w to, czego On na krzyżu dokonał, to On ze swojej łaski nasze życie przemienia. Nas uwalnia, uzdrawia, <laughs> leczy, ale uwalnia też od chorób, bardzo często rozwiązuje nasze problemy, które wydają się nie do rozwiązania. Tak? Wiesz, Bóg jest mądrością i kiedy prosimy Boga o rozwiązanie, to przychodzi dosłownie od Niego rozwiązanie. Ludzie żyją w traumach, w depresji, w strachu, lęku, a to wszystko dzięki Bogu możesz tak pokonać.
No właśnie, powiedziałeś uzdrowienie, cud.
Tak.
Wejdźmy albo przejdźmy do tego właśnie aspektu życiowego, bo wiem, że no, byłeś świadkiem, że poprzez modlitwę wiele cudów nastąpiło, czy uzdrowień. Wiem, że były tam też takie historie, że noga się wydłuża, co dla mnie jest totalnie nierealną rzeczą, no bo sobie wyobrażam nogę krótszą o 3 centymetry, tak, dokładnie, i naraz ta noga rośnie, czy ktoś ma, tak jak ty miałeś problemy z krzyżem, no dobrze, to mogę sobie jeszcze wyobrazić, że ten, drodzy widzowie, krzyż naraz przestaje boleć, ale no, noga o 3 centymetry się rozrosła?
Dla mnie po ludzku też jest to nierealne.
Tak, drodzy widzowie, widziałem tę sytuację co najmniej 34 razy, może 5, nie liczyłem tego dokładnie, gdzie podczas modlitwy krótsza noga, a krótsza noga powoduje, że masz skrzywiony pas biodrowy, przepraszam, i cały kręgosłup po prostu boli.
Tak, dokładnie.
I widziałem, jak podczas modlitwy ta krótsza noga po prostu wydłuża się dosłownie w ciągu paru sekund. Po prostu i ta osoba czuje to, jak ta noga rośnie. To jest, wiesz, ja ci tego nie wytłumaczę, jak to się dzieje, bo to się nie dzieje dzięki nam, się dzieje dzięki Bogu. My tylko modlimy się, nakładamy ręce i noga się wydłuża. Po prostu, wiesz, to wygląda nawet tak trochę dziwnie na oko, ponieważ, wiesz, w jednym momencie ty widzisz, bo są nogi, na przykład nogi są, wiesz, wyprostowane, leżą nieruchomo i nagle widzisz, jak ta krótsza noga równa się z dłuższą. To są cuda. To jest, wiesz, to jest Boże działanie, Boża ingerencja. Ja pragnąłem to widzieć w moim życiu. Na początku oczywiście nie działo się tak, ale po pewnym czasie, wiesz, nasza wiara wzrasta i dzisiaj to można powiedzieć, że to jest jakby dla mnie normalne, nie? Ja to obserwuję tak jak na przykład, nie wiem, tu za oknem mamy samochody przejeżdżające, więc to tak wygląda trochę, wiesz, no naturalnie dla nas już, nie? Wiesz, byłem świadkiem, kiedy rak zginął, tak? Po prostu można było koszulkę z człowieka wykręcić i człowiek był nagle zdrowy. Widziałem inne cuda, tak? Widziałem, jak guzy giną i tak dalej. Widziałem na przykład, co się dzieje, jak mówiłem tobie chociażby mojej żonie, że miała 7 udarów, tak? Modliliśmy się od razu, kiedy się rozpoczynał proces, tak? Kiedy był grymas twarzy, twarz była wykrzywiona, znaczy po prostu było widać było, że coś się dzieje. I modliliśmy się, ona miała te udary 7 razy, jest to medycznie potwierdzone i nie ma żadnych efektów. Tak normalnie funkcjonuje.
Tylko jak zawsze mam całą masę pytań, ale myślę, że będzie jeszcze nie jedna okazja. Drodzy widzowie, ja tylko wspomnę, że inspirujące rozmowy ukazują się w soboty, a macie szansę z Mirkiem spotkać się osobiście w niedzielę. I dokładnie mówiąc, w niedzielę o godzinie 11 podczas nabożeństwa w trzeciej dzielnicy na Landstrasse, Hauptstrasse 173 do 175. Tak więc serdecznie zapraszam.
Zapraszamy.
Myślę, że to będzie nie tylko dla Mirka miłe spotkanie z wami, ale także dla was inspirujący aspekt wgłębić się w jakże ten ciekawy temat, żeby przemyśleć swoje doczesne życie, bo tak jak Mirek powiedział, dla mnie to też jest piękne, że jesteśmy w tym okresie, gdzie możemy coś manipulować, ale co jest później? Bo co jest wcześniej, no to okej, ale co będzie później, kiedy przyjdzie ta nasza chwila pożegnania się.
Kiedy przyjdzie koniec.
Tak, koniec. Mirku, właściwie chciałem z Grzegorzem Sojką porozmawiać na temat śmierci. Powiedz mi tak szczerze, czy ty jako, no powiedzmy się 50 plus plus, żeby nie powiedzieć 6, no dobrze, 60 plus przyznał się, nie boisz się śmierci?
60 plus plus. Nie, nie boję się, dlatego że wiem, gdzie idę. Dlatego, że jest napisane, że ci, którzy uwierzyli w Niego, tak, mają na piśmie, dosłownie w Biblii, masz na piśmie gwarancję, obietnicę, że zawsze pójdziesz do nieba.
Jeżeli nie zwątpisz to, czego dokonał Jezus, a On umarł za nasze grzechy, jeżeli wierzysz w to, że On umarł na krzyżu zamiast ciebie, masz na piśmie obietnicę, nie wiem, ze 100 razy, że trafisz do nieba. Dlatego, że widzisz, potrzebujemy pośrednika, a pośrednikiem jest Jezus. On jest jedynym pośrednikiem pomiędzy tobą a Ojcem w niebie. Nie trafisz do Ojca do nieba, jeżeli nie uznasz ofiary, jaką złożył Jezus. Jeżeli uznasz ofiarę, którą złożył Jezus, znaczy to, że On umarł za ciebie na krzyżu, za twoje choroby, niemocy i tak dalej, grzechy, to masz gwarancję, że przeszedłeś ze śmierci do życia. Czego każdemu życzymy.
I tym aspektem zakończymy dzisiejsze spotkanie tutaj w Wafels w 16 dzielnicy, gdzie zresztą zawsze spotykamy się z ciekawymi i wyjątkowymi osobami naszego codziennego, ale także niecodziennego życia. Ja już cieszę się spotkać się z Grzegorzem Sojką na kolejnych inspirujących rozmowach, ale także na innych gości. Dzisiejszym gościem był Mirosław Kujawa. Ja się bardzo cieszę, że mogłem z nim też trochę wcześniej porozmawiać na właśnie te wyjątkowo ciekawe tematy, no bo jakby nie było, to nasze dzisiejsze życie jest dziś i teraz i tutaj, ale co będzie jutro, usłyszeliście, a więcej, tak jak już wspomniałem, możecie się dowiedzieć w niedzielę o godzinie 11, przyjeżdżając na Landstrasse, Hauptstrasse 173. Mirku, serdecznie Tobie dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo. Zapraszamy serdecznie w niedzielę i nie tylko w niedzielę, bo również jutro do piątku czekamy na wszystkich, którzy chcą, nie wiem, poznać Boga, którzy chcą usłyszeć, czym jest Boże Słowo, dlaczego tak wierzymy, a nie inaczej i jak Bóg działa w naszym życiu. Chętnie podzielimy się tymi informacjami. Zapraszamy serdecznie.
Tak więc usłyszeliście, Mirek serdecznie Was zaprasza, a ja powiem dziękuję, że byliście razem z nami i do następnej soboty, do następnych inspirujących rozmów.
Do zobaczenia.